Nowe salony samochodowe oraz pojazdy, przecena niektóre auta oraz misje, w których zarobisz znacznie więcej niż zazwyczaj. Z tej strony Xartes i zapraszam Cię do przeglądu nowości z G T A Online. Jak już mówiłem, do gry pomimo zeszłotygodniowej aktualizacji otrzymaliśmy dzisiaj mini update w postaci nowych salonów samochodowych. Jeden mieści się w centrum Los Santos obok fryzjera, a drugi to Premium Deluxe Motorsport, czyli salon Simeona. W obu salonach możemy kupować auta, jednak to w tym pierwszym do wyboru są tylko dwa i tylko salon Simeona daje nam możliwość ich przetestowania. Dodatkowo sam Simeon od teraz pojawia się w swoim gabinecie i to właśnie tam jest znacznik rozpoczęcia u niego misji. Co do jazdy testowej autem, odbywa się ona na publicznej sesji oraz trwa pięć minut. Po upływie tego czasu zostaniemy wyrzuceni z auta, a samochód sam zniknie. Kiedy natomiast zniszczymy auto, to również zostanie zwrócone, a my nie zostaniemy w żaden sposób ukarani. Dodatkowo oczywiście, jeśli chcemy, w ciągu pięciu minut możemy zwrócić auto bezpośrednio do Simeona lub przytrzymując klawisz F. Prawdopodobnie w tym pierwszym salonie będą pojawiać się auta nowe, które dodawane będą co tydzień lub rzadziej, tak abyśmy mogli je zobaczyć z bliska i z każdej perspektywy. Ewentualnie pojawiać się będą już obecne auta, tak aby zachęcić nas do ich zakupu. Cena zakupu auta w obu salonach może różnić się od tej na stronie, czasem będzie drożej, a czasem taniej. Ponadto auta u Simeona mogą wydawać się ulepszone, jednak takie nie są. Jedyne ulepszenie, jakie mają, to kolor lub oznaczenie oraz felgi. Razem z tym mini dodatkiem pojawiło się nowe auto, jakim jest S M siedemset dwadzieścia dwa za powalające dwa miliony sto piętnaście tysięcy. Jak zawsze, tak i teraz mamy promocję na niektóre pojazdy, z czego cztery znajdują się na stronie Legendary Motorsport, takie jak Lampadati Viseris, Ocelot X A dwadzieścia jeden, Pegasti Torero i Lampadati Novak. Następnie na stronie Warstock znajdziemy dwa pojazdy na promocji, wóz półgąsienicowy i tampę bojową. Oraz na stronie Southern San Andreas Super Autos kolejne dwa auta na przecenie, Maibatsu Penumbra F F oraz Albany Hermes.
Propos pojazdów trzeba także powiedzieć, że w kasynie do wygrania jest Enus Stafford, oczywiście tylko dla osób, które mieszkają poza granicami naszego kraju lub używają V P N-a. Dodatkowo w klubie samochodowym do wygrania jest stary, ale jary Adder. Aby go zdobyć, wystarczy zająć przynajmniej trzecie miejsce trzy dni z rzędu w klubie samochodowym, co wydaje się dosyć dobrą nagrodą, ponieważ auto kosztuje ponad milion dolarów. Na zakończenie warto powiedzieć o akcjach, które zapewnią nam zastrzyk gotówki, na na przykład zakup nowych aut. Robota w Vespucci, której mamy aż siedem map. Nie daje podwójnego mnożnika, jak zazwyczaj, lecz potrójny. A skoro ostatnio pojawiła się aktualizacja i jest aż tak duży mnożnik, to znalezienie kilku osób do rozegrania tego trybu nie powinno stanowić żadnego problemu. Nowa próba czasowa w Vinewood Hills również jest dostępna, tak jak próba czasowa R C Bandito w La Fuente Blanca. Z tego miejsca dziękuję Ci za obejrzenie oraz zachęcam do oceny tego materiału. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Wszystkiego dobrego i jak zawsze pozdrawiam.